Wykonać, bo inaczej co tu tłumaczyć? I się uczyć. I tak robi. I mogę go nazwać teraz uczniem, gdzie go mistrz ćwiczy. Ponieważ teoria jest wtedy, kiedy wiemy wszystko, na pewno wiemy, a nic nie działa, nie wiem. Praktyka jest wtedy, kiedy wszystko działa, a nikt nic nie wie dlaczego. W tym pomieszczeniu łączymy teorię z praktyką, nic nie działa i nikt nie wie dlaczego. I tu mi się przypominają znowu, nasuwają świętej pamięci prezesa Biernackiego, który mówi, wszyscy na kawie się znają, a on był kierownikiem działu SGGW doświadczalnictwa w dziejach studenckich, nie? Więc wyniki badań porobione, posprawdzane, co jak. Teraz trzeba zrobić lewą stronę, której nikt nie chce robić. Taka jest prawda, bo nie będziesz mi zaglądał do kieszeni. No to nie zaglądaj. To co chcesz zrobić? Ja mam zrobione papiery, gdzie pszenica jest 2400, to cały koszt do zbioru. 100 zł mogę się pomylić, albo w lewo, albo w prawo. Podobnie jest w rzepaku. To, że uczyłem się od najlepszych, bo ja nic nie wiem. Ja miałem problemy, rozwiązywałem ze różnymi uczelniami i nawet bez nazwisk to mogę powiedzieć, przecież mi nic nie zrobią. Bo długo siedzę w tych bakteriach, bo to ponad 36 lat. No i pani profesor no z południa była tam, gdzie trzeba, nie przebije się. Pan Adam wie, moje zdanie zna. Wszyscy wszystko wiedzą, no niech robią. Po jakimś czasie wróciła z powrotem. Tam, gdzie była, fajnie było, ale to nie, bo można no, tam skończyć gdzie się nie powinno. No to wie pani co? To pani mi w ramach rozmowy, no wie pani, pomoże pani trochę. No i znalazła dokumenty z 20 roku. I nic się nie zmieniło od momentu wtedy, kiedy profesor Teodor Higa opracował ten materiał. I to działa. Tylko to nie, bo to herbatka pana Tatka, jak było u pana senatora Podkańskiego. Więc to nie działa. Działa. A żeby udowodnić, że działa, to wzięliśmy, proszę pana, żeby ileś mam czasu, bo tu zaraz będzie koniec. O, nie ma slajdów, nie ma nic, jest zdjęcie, ślepy widzi. Kolor, jak zna, że rzepak to jest, to tak było przed technologią, a na dole jest po technologii. Co urośnie, zobaczymy. Ja bym, panie Adamie, Dał se luz, wszyscy wszystko mówią, powiedzieć mi, czemu nie liczycie pewnych elementów. Na przykład to, co wkładasz, zrób sobie takie coś i będziesz wiedział, o czym mówisz. A tak to nic nie mówi, no bo on wkłada i później mówi nie ma. Jest. Jest wszystko, tak. Najlepiej to powiedzieć, tak jak mówiłem tu do pani. Jest beczka Liebiga, no i ona jest w tej chwili odwrócona. Kto to wie? A to jest w zeszytach naukowych, uczelnianych w bibliotece. Zajrzeć. Nauka się skończyła w którymś roku. No. Rozmawialiśmy również na przykład no C, firma, która jest złożona z trzech firm. No i nie tak szybko, bo musisz być zbadany. A soki komórkowe nie kłamią. Absolutnie. Ani Ensensor, ani soki. Byliśmy którego dnia? Byliśmy na polu. Proszę powiedzieć, jak to było?
Niedziela.
No, w niedzielę.
Niedziela, tydzień temu. To na przykładzie mogę podać tak, stan odżywienia azotem.
Przepraszam.
Sąsiad no, na jesieni wyśmiewał wręcz, no bo ja to tam NPK już nie stosuję, tak naprawdę.